Klienci rezygnują z wypełniania skomplikowanych formularzy pożyczkowych na stronach internetowych. Intuicyjnie poszukują prostszych i mniej czasochłonnych procedur wnioskowania o pożyczkę na Messengerze, w miejscu, w którym spędzają najwięcej czasu. Zobacz, jak możesz pozyskać i konwertować wartościowe lidy kredytowe, otwierając się na dialog z klientem na komunikatorze. Spraw, aby zrobienie pierwszych kroków w procesie kredytowania, jak sprawdzenie wysokości raty czy zdolności kredytowej, było możliwe na Messengerze i zobacz, jak współczynnik konwersji wzrasta nawet do dwudziestu procent. Proces może być przeprowadzony automatycznie przez robota, który zbiera informacje od klienta. Robot radzi sobie zarówno z pytaniami zamkniętymi, jak i otwartymi. Potrafi rozpoznać różne formy zapisu odpowiedzi dzięki integracji z naszą bazą danych. Dzięki integracji z narzędziami kalkulacyjnymi pożyczkodawcy, bot potrafi zwrócić klientowi wysokość raty czy zdolności. Tym samym uwalnia doradców od monotonnych zadań zbierania informacji i umożliwia dwudziestoczterogodzinny kontakt z klientem. Robot wysyła pozyskane informacje o klientach do C R M-u. Dane trafią do odpowiedniego doradcy, który może spersonalizować ofertę pod profil klienta i skontaktować się z nim na Messengerze lub w innym kanale. Nasza platforma otwarta jest na podpięcie się do każdego zewnętrznego systemu. W momencie, gdy klient będzie chciał rozmawiać z człowiekiem lub gdy bot nie poradzi sobie z pytaniem, rozmowa wraz z całą historią czatu przekierowana jest do konsultanta. Dodatkowo, wykorzystując informacje o lidzie, pożyczkodawcy mogą wysyłać klientowi spersonalizowane wiadomości push, zwiększając tym samym szanse na sprzedaż. ChatForce. Bądź tam, gdzie są Twoi klienci.